Witam Państwa serdecznie. Ze swojej strony jako przewodniczący Studenckiej Akademii Polowej mam zaszczyt zaprezentować Państwu nieco inne zajęcia otwarte dla studentów pierwszego roku z TFS-u, czyli Tactical Fight System. I dziś zamiast siedzieć kolejny raz w salach i na aulach, przyszliśmy na salę gimnastyczną, żeby spróbować nieco innego wymiaru bezpieczeństwa, bezpieczeństwa osobistego, kiedy znajdujemy się w sytuacjach zagrożenia bezpośredniego.
Szanowni Państwo, po 2 godzinach ciężkich treningów z walki wręcz i samoobrony, kiedy studenci z Akademii Obrony Narodowej ćwiczą, podnoszą swoją wiedzę i umiejętności do tego, aby potrafić skutecznie przeciwdziałać zagrożeniom współczesnego świata. Budowanie współczesnego bezpieczeństwa publicznego bez możliwości reakcji społeczeństwa na dane zagrożenia jest niemożliwe. Nie ma żadnego systemu na świecie, który jest w stanie spełnić i obronić obywatela, jeżeli my sami na ulicy każdego dnia nie będziemy przeciwstawiali się tym zagrożeniom. Za moimi plecami widać tych młodych ludzi, w których jest ambicja, jest pasja do tego, żeby działać, żeby przeciwstawiać się złu, do tego, żeby zmieniać świat i budować lepszą rzeczywistość. Zapraszamy na kolejne tego typu zajęcia z budowania bezpieczeństwa bezpośredniego, ćwicząc, podnosząc swoją wiedzę i umiejętności do tego, żeby stać się lepszym i żeby budować lepszy świat.